Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której w sumie już nie uczymy, tylko gramy w Minecrafta z mamą i tatą.
Hejka.
Hejka, hejka.
Czemu wy tak długo odpowiadacie?
No mnie to chyba uczysz.
No to ciebie uczę, ale... I w dzisiaj...
Ja już umiem grać, przynajmniej, przynajmniej umiem chodzić i walczyć mieczem i zbierać różne
No, no.
Mm.
rzeczy, także zapraszam do subskrybowania wszystkich i do łapek w górę.
Ech. Dobra, już, już, dobra, bo to już jest takie.
No,
I w dzisiejszym...
No to dobra, dobra, no co tam.
I w dzisiejszym odcinku idziemy sobie do kopalni, możliwe, że nawet na dwa odcinki, na taką trochę większą wyprawę. Mamy trochę pochodni, jedzenia w sumie nie jakoś super dużo, ale coś się ogarnie. Eee, tak, mamy mikstury, mamy mikstury widzenia w ciemności, czy tam noktowizji, się kiedyś nazywało widzenie w ciemności.
no to wizję żeśmy zrobili, bo, ma, bo mama jeszcze nigdy tego nie używała. Bo pokażemy, jak to działa.
No nie używałam.
Mm.
A strasznie tu jest wysoko. Co tutaj dzieje?
No weź mama sobie tą miksturę do ręki i tak jakbyś
No ale No.
Tu idzie creeper.
ją jadła.
Ja uciekam. No i co?
O!
I co ci?
Widzę.
Bąbelki ci lecą.
Kubki.
Bąbelki, no.
I co ty robisz?
Kubki lecą.
No,
Dobra, schodzimy na dół, tak?
Ja już diamenty widzę.
no diamenty są dla mnie.
No to
No.
A mi trzeba szmaragdów.
A gdzie tutaj znajdziemy szmaragdy? Znajdziemy? O, jak widzi, widać fajnie ludzie.
Nie, pod, pod górami by to musiało być. Kurde.
No to właśnie, czego żeśmy nie poszli pod jakimiś górami, żeby szmaragdów, żeby handlować z tymi naszymi,
No skąd ja miałem wiedzieć? Poszliśmy gdzie indziej.
tymi naszymi osadnikami, żeby handlować. O,
Kurde, no ile tu jest tego dziadostwa.
bo ten. Bo musimy zdobyć, co to mapę zdobyć do tego dworu, czy jak to się nazywa?
No, jeszcze coś?
No.
Leśny dwór. Ja jestem go bardzo
No, leśny dwór, już chcemy iść do tego leśnego dworu. Ja bym przynajmniej poszedł już w końcu, a nie tylko...
No ja jestem strasznie ciekawa.
Gdzie jesteś?
O ludzie! A wy gdzie jesteście?
Ja diamenty
No na dole.
Pomóżcie mi.
zbieram.
Bo, no weźcie, gdzie na dole, jak ja jestem niżej niż ty? Patrz, ile tam ich jest.
O, idzie creeper.
No, jakieś A jak się
Ogólnie
Tu jest
pozbyć
wada, wada
złoto.
tych?
tej wada tej noktowizji jest taka, że ona nie zapobiega pojawianiu się potworów.
No to...
No to właśnie.
<laughs> Ale przynajmniej widzisz.
Ale wybucha tutaj wszystko cały czas.
Coś mnie, co to mnie tu?
Bo dużo tych sierściuchów tu jest. Tu jest złoto.
Gdzie wy jesteście?
Tu z drugiej strony.
Gdzie jest druga strona?
Ale tu nigdzie nie, nie, się nie idzie, tu jest koniec, nie ma tu nic.
No bo wy poszliście w głupią stronę.
No a czego w głupiu?
Go
No w głupią.
Chodź mama tu.
się Coś ci laguje.
O, diamenty kolejne.
A pokaż mi te
Ciebie mama,
Gdzie
diamenty.
ciebie mama laguje.
diamenty?
Oto?
To jest złoto.
Do czego mi to złoto potrzebne?
O, sierściuchów dopiero ona idzie za tobą.
Za kim?
Za młodym. Młodym sierściuchem.
Jakie wy jesteście zabawni.
A ty, a ty w ogóle nie jesteś zabawny. Taki sierściuchowaty jesteś, gburowaty.
O. O, tam jest to takie fioletowe, patrzcie.
No, a kto?
To co to jest to fioletowe?
A w sumie cholera wie. Ametyst?
To jest do zaklinania, tak?
A do czego?
Nie, to jest ametyst.
I do czego nam to jest potrzebne? Do czego?
Nie wiem, ładnie, ładnie wygląda.
I dzwoni.
A zbieramy to?
No, ja tutaj trochę zbieram.
No to, to nam widzowie może podpowiedzą, do czego to może nam się przydać.
Kalcyt jakiś. Bazalt.
Kto nazbiera najwięcej, ten ma, dostanie najwięcej łapek w górę od widzów. Oczywiście ja, jak zwykle. Bo wy nawet nie umiecie zbierać.
To tam, no.
Jak ty się rozgadałeś dzisiaj? Jak ty kłapiesz, tata?
No. Wy, a wy w ogóle nic nie.
Dobra, bo mi się nie chce tego zbierać w sumie.
Tu jest żelazo, ale to żelazo nie wiem czy...
Ja, ja już mam stack tego ponad.
No to, a co my w ogóle szukamy w końcu?
O, redstone, to może być diamenty.
Diamentów?
Diamentów, wszystkiego.
A to czerwone, co to jest?
A,
Redstone.
Do czego to?
Do mechanizmów.
a tu nie... O,
Potrzebne?
Nie wiem, no. Może być potrzebne, nie musi być potrzebne.
no i gdzie tu w ogóle można iść? Bo ja teraz już nie wiem, gdzie my żeśmy szli. To dobre to noktowizja, ale znowu jak mamy te.
Gdzie wy jesteście?
Jak mamy pochodnie, to sobie znaczymy, gdzie idziemy, a tak nawet se nie znaczymy.
No tak.
Tu nic nie ma w ogóle, tu jest jakaś miedź. A miedź do czego, widzowie, może się przydać?
Do dzbanków miedzianych.
Jak dzbanków miedzianych.
Nie ma dzbanku miedzianych.
Normalnie.
Tu nic nie ma w tej kopalni.
No jak nie ma, na pewno coś jest.
Gdzie my żeśmy tu poszli? O, sierściuch jest zielony. To chodźcie dalej, no.
No ja tutaj gdzieś kopię coś.
Ale co?
Dobra.
Chodźcie tu. Idziecie za mną?
Nie.
Ja, ile creeperów tu jest! Z pięć. Zabiją mnie. Uciekaj, sierściuchu. I zombial.
Ja kopię gdzieś w głąb coś.
A kopiecie tak bez sensu.
Jak bez sensu? Tutaj nic nie jest bez sensu, wszystko jest przemyślane.
O, idzie drugi. Uciekam. O, czego one tak szybko wybuchają?
O, diamenty.
A diamenty? Jak ty szukasz tych diamentów?
No po prostu znajduję.
Ale to diamenty jaki mają kolor?
No jasno niebieski taki. Ja już mam diamentów dwanaście.
Ja nie mam ani jednego, ale walczę z sierściuchami przez was wszystkich. Tu jest jakaś duża kopalnia. Tylko żelazo znajduję i tyle. O, co to? Co to było? Słyszeliście?
Słyszy- Słyszeliśmy.
O.
Co to takiego? Co to tak huczy?
Nie wiem.
Ja nic nie słyszałem.
Było, było.
Co to znaczy było, było?
Takie Jezu, gdzie ja jestem? Weźcie mnie tu, odnajdźcie.
A ja też tu gdzieś poszłem, ale tu nic nie ma w tej kopalni. Ani, ani diamentów, ani nic.
Jak nie ma diamentów, jak ja dwanaście już znalazłem od początku.
Ciekawe gdzie.
Nie, Creeper, chodźcie mi tu pomóc, bo plisam was. Bo ja się zgubiłam.
Znaczy plisam.
O, lawa. Byliście koło lawy?
Nie. Koło lawy mogą być diamenty.
No gdzie wy jesteście? Kurde.
No patrz po nikach, przecież przez ścianę widać. Ja jestem daleko od was, a widzę.
Przecież nie widać.
Widać.
Ja nie widzę nikogo.
Ja, wi ja widzę bardzo dobrze.
Ja widzę tylko zielonego.
O, ja słyszałem zielonego.
No to koło mnie wybuchł. A wy jesteście gdzieś tam na górze.
Tu jesteś, popatrz, ja na górze jestem.
No i co?
Mhm.
Tam coś jest?
Ten strzelec wyborowy.
Nic tu nie ma. Gdzie jesteście? Chodźcie tutaj ze mną. Pomóżcie mi tu ratunku. Ludzie. Bo się zdenerwuję za chwilę i wyjdę stąd.
No to się denerwuj. Ja chcę zobaczyć.
No to chodź tutaj do góry.
No ale gdzie? No gdzie? Po co?
No nie wiem, no szukajmy czegoś, no to co?
No to ja szukam, ale jak tutaj nic nie ma.
Diamentu.
O, tu jest lawa i co?
No to chodź za t- tą lawę, ja tutaj szłam.
Jak, jak ono tutaj się rozlewa? O.
No ja przeszłam.
Nie poparzy.
A popazy cię po...
A gdzie ty, młody, jesteś? Nic nie pokazujesz. Miałeś ten, uczysz nas, a nic, a nic, a nic się nie dzieje.
No to uczę, uczę was, no.
No jak uczysz nas, jak ty prawdopodobnie już jesteś nauczony?
Właśnie, mówiłeś, że już umiesz wszystko.
Umie, ale
Mi zgasło ten.
nic tu nie ma. Za chwilę mi zgaśnie.
Słyszycie?
Bo to osiem minut tylko trwa.
No już gaśnie.
No dobra, a co mam? I co mam zrobić?
Mia, ma, mia, masz jeszcze jedno.
Nie mam.
No jak nie masz? Masz. Dwa. I też zgasło.
Gdzie wy to jesteście?
Ciemność! Widzę ciemność.
Gdzie wy jesteście?
No ja poszłam gdzieś do góry tutaj. Nie wiem gdzie. Zaraz się pewnie zgubię.
No to jak ty to chodzisz? Zaraz zgubisz.
Normalnie. O, stoi kuźwa kliper.
No chodź tutaj, o.
Gdzie jesteś?
To nie jest klip, to nie
Ale gdzie wy jesteście?
O, tu idziesz.
jest kliper, tylko creeper.
Idziesz, tata, tutaj koło mnie, widzisz?
Nie widzę.
O kurde. No, o tu.
Złoty zombie.
Znaczy, widzę młodego sierściucha.
No czekaj, czekaj. Ja idę za tobą.
No, bo spadniemy tu. A, spadnę! No kurde, spadłem. Na złotego sierściucha spadłem. Uciekaj, uciekaj.
Mam mu powiedzieć?
O.
Ja?
Ale co?
Że zepchnąłeś ojca?
<laughs> No jak zepchnąłeś?
No wiesz co?
To ty byłeś. Właśnie.
Denerwujecie mnie. O, jaki tam idzie fajny zombie. Chodźcie zobaczyć, szybko.
Nic tu nie ma.
No chodź, chodź, ty tutaj, bo ja...
Patrzcie ludzie. To jest jakiś osa- zombie osadnik chyba. Ej, kolego.
No, to jest tu.
Ale jak ty tak szybko?
Ej, kolego, jak ty się nazywasz?
Wracamy.
O, i ten, sierściuchowaty ten. Ej, nie bij mnie, no czego mnie bijesz? Chciałem z tobą pogadać. Jak ty się tu znalazłeś? O, jak wyje, widzicie?
Widzimy jakby.
Ojciec tam przez sto dwadzieścia sekund wyrecytował cały scenariusz wszystkich filmów Szybkich i Wściekłych.
O, idzie i wyje. A masz.
Ale y, słyszysz? Y, młody mógłby...
Zabiłem sierściuchowatego.
A, tu jesteś, dobra. Nie lataj tak, bo ty tak szybko pędzisz, że ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dlatego znajduję diamenty. Tu idziemy, bo to jest przejście. Creepery dwa, uwaga.
Żelaza jest dopiero na diamentów tutaj nie ma.
Ale tutaj jeszcze nie szliśmy w ogóle. O, patrzcie, jaka tu jest jaskinia wielka.
Creeper idzie, uwaga. I tutaj żeśmy byli, pochodnie są.
Bo ja postawiłem, ale o tutaj, o.
Kiedy?
Kurde, dobra, no jak mnie nie słucha, to okej, ja idę dalej.
No czekaj, czekaj, no bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ale gdzie idziesz? A w którą stronę poszłeś?
No nie patrzycie w ogóle, co ja tutaj robię.
Tu.
No co to tam po drugiej stronie? Woda się leje?
Mhm.
Jaka woda?
No jest.
Żelaza tu jest do piernika. Nie zbieracie już żelaza, już wam nie zależy na żelazie, czy co?
W sumie to nie.
O, tam u góry jest diament niebieski, nie?
No tam jest wyjście.
Nie.
To tędy żeśmy przyszli, czy to jakieś inne wyjście?
Tak, to tędy. Denerwują mnie te zombiaki.
Ile jeszcze nam czasu zostało z, na tej miksturze?
Dużo złota znalazłem. Znaczy ja to w ogóle sobie kolejnej nie brałem. Pochodniami biegam.
Tu jest czerwony.
O, diamenty.
Chodźcie, dwa, dwa sierściuchy.
Diamenty, chłop. Oszukujesz, kurde.
Bo już mam diamentów piętnaście.
Diamenty. Ja nie, ja nie znalazłem ani jednego.
Bo ty nie umie, bo wy nie umiecie szukać.
Ja też nie.
Nie umiecie szukać. Ty oszukujesz i już.
No nie umiecie. No ja go szukuję, zobaczysz sobie na nagraniu moim.
I bez dyskusji. No, ciekawe, kiedy puścisz film. Za rok.
A dobra, już mnie denerwujesz.
Już!
O, diamenty.
Po, pokaż mi, gdzie ty jesteś? Mógłbyś mi się pokazać?
O.
Ty.
No tutaj.
No ale gdzie? Do góry poszedłeś, na dół.
No tu, gdzie są diamenty, na dół. Teraz próbuję stąd wyleźć. Jakimś cudem cudacznym.
Ja nikogo tu nie widzę.
Ja też nie powiem ci szczerze, jak on znajduje te diamenty. Ja ani jednego nie... O, ja tu jestem, gdzie woda? Ojciec.
Gdzie?
No tu po drugiej stronie woda jest.
Uff, ja już się zmęczyłem. Chodzicie gdzieś nie wiadomo. Tu pod spodem ja te, też tu jakaś woda jest, ale tu nie przejdę.
Gdzie wy to jesteście?
No gdzie nie przejdziesz, jak ja jestem na górze, o tu.
Gdzie wy to niby jesteście?
Słyszysz? No tu jestem, tu gdzie woda.
Ech. Co to znaczy tu, gdzie woda? Nie ma żadnej wody przecież.
Nie wiem, czy diamenta czasem nie znalazłam. Diament to jest niebieski?
Jasno niebieski, o widzę ojca.
A taki ciemnie, ciemniejszy niebieski?
To jest lapis.
A nie lazaryt?
No, no lapis lazuli.
Tu nic nie ma, zaczyna.
To jest chyba lazuryt po.
Zaczynają mnie denerwować te kopalnie.
No to po prostu nie umiesz się po nich poruszać i nic w nich szukać.
O, mama jest.
Mhm. Tam byłam właśnie i tam jest woda, widzicie? Ale dwie minuty jeszcze nam zostało.
No to co zrobicie?
To uciekamy z tego, idziemy tym dać naszym osadnikom ten, ten
A tu jest taka wielka jaskinia.
No jest, jest, duża.
i trzeba zdobyć tą mapę do tego leśnego dworu i w końcu iść do tego leśnego dworu.
Jakiego leśnego woru?
Tego, co tam. To tam ma być ten. Z...
Weźcie pomóżcie, bo to jest trzech kurdupli.
Co to jest? No, te kurduple mnie denerwują.
Może jeszcze normalnego za koło jest.
Załatwią mnie. Uciekam, uciekam, sierściuchy wstrętne.
A ty coś się tak wybudował?
O, bo się przestraszyłem tych kurdupli.
Tu jest dopiero na żelazo. Dalej tu, a to co to jest? To jest ten redstone, tak? Znaczy nie redstone, tylko... Co to jest?
Tak.
Lazuryt.
Gdzie są diamenty?
Mógłbyś mi pokazać w ogóle, jak one wyglądają?
Jak znajdę, to ci pokażę.
Dwa sierściuchy bez sierści. Strzelają we mnie.
To są sierściuchy bez sierści.
Kurde.
O, to nie są te?
O, jest diamencik! Pierwszy znalazłem, hurra!
Dobra, a pokaż, pokaż mi, jak on wygląda.
No to chodź tu. Kurde.
No już, gdzie jesteś?
O, diamencik, ale sobie zbiorę diamencika.
Poczekaj, no ja bym chciała zobaczyć.
No. Zostaw, bo ja to mamie zostawiłem.
Któro oto? Ludzie, ile ja tego minęłam.
A, minęłaś. Jeszcze się palesz, kurde, ja.
Znaczy strzelają tutaj do ciebie.
I do mnie też ktoś tutaj nasieka. Czyli to mam na takie coś patrzę. A szmaragdy gdzie się szuka?
O, co to było?
Pod górami.
Co?
Pod górami.
O.
O, kończy się ten.
Mi też się skończyło.
Uwaga, ten.
N.
Creeper idzie za tobą.
Za kim? Dobra, chodźcie tutaj dalej, idziecie oboje.
Znaczy ja idę za tobą.
Tata.
Nie wiem, gdzie tata jest.
Za nami. O, to jest kopalnia na górze nad nami, patrzcie.
Nie?
Widzicie?
Ja tu nic nie widzę.
Tylko tu jest kopalnia opuszczona nad nami, na suficie.
Mhm.
No jak tam wyjdziemy? Dobra, to trzeba ten... Tego z tym ten.
Wyłazić stąd trzeba. Powoli.
Ja jeszcze mam noktowizję.
Chodźcie tu.
Ale gdzie ty jesteś?
Tu obok nad tobą. Tutaj się trzeba przedostać gdzieś jakoś.
No a jak ja mam tu wejść? Gdzie ty to poszedłeś?
Gdzie? Ojeju, czekajcie, no wy to jesteście.
A.
Tu.
Też mama noktowizję?
A ile ich masz jeszcze?
Jedna.
To dawaj. Ty jesteś? No chodź.
No gdzie chodź?
No ty.
A gdzie my wychodzimy?
Na powierzchnię.
No ale gdzie? Gdzie wy jesteście?
No tutaj chodźcie. Chodźcie, bo was tam zaleję zaraz.
No ale, ale ja was nie widzę tutaj nic.
Tu! Z tyłu.
To daj mi coś. Dajcie mi coś, bo ja tu...
No masz, no ja... No masz, o tu ci rzucę, no. Pod nogi.
Gdzie?
Pod nogi ci rzucę, no. Obróć się. Masz?
No.
A czego żeś tu rozwaliła?
Coś słyszeliście?
Nie.
Szklana butelka, mama, nie ten.
Dobra, chodźcie no.
No czekaj, to jeszcze, bo może... Masz.
Chodźcie, bo się zaczynają
Masz?
Gdzie?
straszne dźwięki.
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
Straszne dźwięki się pojawiają, a to znaczy, że Herobrine jest blisko.
Pod tobą! A już, Hero sraj.
No gdzie? Wzięłam to?
No wzięłaś.
Widzisz to?
Jak wy opóźniacie wybitnie.
Dobra, nie drzyj. Cicho być.
A czego po wodzie?
Ja nie jestem.
Nie możesz tu zrobić jakiegoś przejścia?
No nie, co to jest za problem, że powoli?
Dobra. Gdzie jesteście? Na górze.
Tu na górze.
Dobra.
Ale tutaj żeście normalnie rozwalili ścianę i zalało ten cały dół.
Gdzie? Kto rozwalił?
Ty żeś rozwalił.
A co, nie możemy płynąć?
No idź.
Jakbyśmy mieli łódki, to można by było popływać tutaj.
No co wy robicie?
Płyń.
Tędy.
Mm.
No gdzie idziemy?
Tutaj!
Gdzie?
Za mną.
No i co teraz?
Myślę.
No i przyroda i koniec.
I co, zagubieni jesteśmy?
I się tu utopimy! Ludzie, ratunku! Denerwujecie mnie. Co robisz?
No nie, tutaj gdzieś, tu gdzieś jest jakieś wyjście, tylko ja je muszę znaleźć.
No to kop do góry, wychodzimy, idziemy do tych.
Nie.
Idziemy do osadników.
Ja już znalazłem.
Oj, mi się już kończy ten mikstura, bo miałem jakąś krótką, czy co.
Tutaj.
Gdzie?
O tu.
No, a tam jest ten pajączysko.
Ojej.
Pajęczysko jest nieagresywne, bo jest dzień.
Idziesz, tata?
Nie. Zgubiłem się.
Dlaczego?
No zgubiłem się już.
No jesteś, jesteś. Ej! Co to tak?
Co to tak?
Milion szkieletów. Oj, walczą ze sobą.
Pokaż.
To co my mamy robić?
Spadłem! Kurde. Nie mówicie, że tu są szkielety, tylko...
No, stoję gdzieś, a ty musisz wyprzedzać jak zwykle. Jesteśmy na powierzchni, dzień dobry.
I jeszcze ten.
Powierzchnia.
Gdzie powierzchnia?
No tutaj.
A jak żeś tam wyszedł?
W wodzie.
No mama, idziesz?
No jak ja nie widzę gdzie.
No musisz zejść tam na dół, bo młody nas zostawił, ma gdzieś.
No <laughs> jak zostawiłem.
Ja pierdzielę.
Jak tu mam wyjść? Po tej wodzie?
No.
No idź po mamę, bo się zgubi.
Mama.
Gdzie my jesteśmy?
Widzisz? Nie wiem, pewnie na jakimś Honolulu.
Oż kurde, chodźcie mi pomóc.
Ja już wy...
A to jak ci pomoże?
Ja już wychodzę na górę, bo... Jezu.
Ja też.
Ja już też dla mnie. Nic tu nie było takiego ekscytującego.
Nie, no ja znalazłem szesnaście diamentów.
To ty.
To wystarczy.
Gdzie jesteście?
Ja już na powierzchni ogółem.
O, krowę słyszę.
O, jakaś krowa?
Ja nie mogę tu wyjść, bo tu kurde.
Jeszcze ktoś we mnie strzela. A gdzie ty jesteś, tata?
No tu. Idę tutaj powoli jakoś, skopię coś i spróbuję tu wyjść, bo oczywiście młody nas zostawił.
No to co ja ci zrobię?
Poszedł sobie i myśli, że ten...
Rzeczem.
Że błyszczy.
Nic żeśmy nie znaleźli, nic ciekawego.
No znaleźliśmy szesnaście diamentów.
No a co? A mieli żeśmy szmaragdy dla tych, tych
Do tych czych.
osadników.
No jaki ty jesteś śmieszny, że... <laughs> No przestań mnie denerwować.
Czym cię denerwuje?
Przecież widzę, dupku, że to ty.
No.
No zaraz ci ten... Trze...
Dobra, ja jestem. To jest w tym, nie, w innym żeśmy wyszli miejscu.
Czekaj, bo tutaj muszę <laughs> zobaczyć, którędy mama kopie.
Ale weź, ale weź, proszę cię, weź go, bo on jest...
Zostaw tą mamę, bo... Chodźcie, wychodzimy, kończymy i wracamy do wioski, no do tych. O, tu jest ta jakaś wioska, a tutaj żeśmy byli. Kurę siekłem.
Co to mama tam robi?
Chodźcie, bo ten noc się robi.
Co ty tu robisz?
Tak mówiłam, to za chwilę dostanę... Maciek, weź mu coś powiedz, bo mnie nie wypuści z tego.
No przestańcie, no. Chodźcie już, wracamy i kończymy.
To ja się wróciłam do wodospadu na dół.
No, młody, już przestań dziwaczyć.
Dobra, kończymy. W tym odcinku to tyle. Dziękujemy wam za oglądanie. Znalazłem szesnaście diamentów, bo jestem super, a mama i tata nic nie znaleźli, dlatego zostawcie mi subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Yy...
Już, już.
Nie czekaj.
Ni, młodemu nic, tylko ja stary, że tam na kanale weźcie. I nie bij mnie.
Tak, i dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w innych odcinkach. Hej, hej.
Hej.
Ej.
Hej.